Ponad 25 lat byłam w stanie uwierzyć tylko w coś, co ma poparcie naukowe. Gdy ktoś do mnie mówił jakieś rzeczy o energii, to mówiłam tylko: girl, przestań ćpać.
Pani.
Dużo się zmieniło, kiedy odkryłam, że CIA w latach 80. badało potęgę ludzkiego umysłu. Dosłownie potwierdzili działanie manifestacji, zmiany rzeczywistości, pracy z podświadomością. Jeżeli nie wierzysz, to sama sobie wyszukaj CIA Declassified Documents na ten temat. To jest naprawdę... Kiedy zrozumiałam, że astrologia niesie bardzo wiele informacji na temat naszego życia, naszych talentów, naszej osobowości, ale nie tylko. Dzięki astrologii możesz jeszcze lepiej działać, obserwując swoje osobiste tranzyty i to, jak planety aktywują twój horoskop urodzeniowy. To jest dosłownie jak gra na kodach. Wykorzystując te informacje, stajesz się niedościgniona. Wszystko nagle zaczyna mieć sens. Dla mnie zrozumienie mojego horoskopu urodzeniowego było kluczowe. To był ten element, który sprawił, że poczułam się wreszcie sobą, że zrozumiałam, kim jestem, kim chcę być, jaka jest moja ścieżka. Dlatego, kochana, zdecydowałam się założyć to konto i dzielić się z Wami informacjami na temat astrologii, żebyś i Ty mogła odnaleźć w sobie swoje światło, mogła stać się tym światłem i mogła żyć pełnią życia z otwartym sercem, każdego dnia czując satysfakcję. Zaobserwuj mnie i Ty również stań się świadomą kreatorką swojego życia.